Przychodzi baba do lekarza i skarży się, że z tym starym to już nie jest tak jak kiedyś. Lekarz pyta, a próbowaliście już viagry? Nie. To proszę pokryjomu mężowi do kawy dosypać. Za trzy dni baba wraca. Lekarz. I co, pomogło? Panie doktorze, to było straszne. Mąż zwalił wszystko ze stołu, zdarł ze mnie ubrania i... No, najlepszy seks w życiu. No to świetnie, tabletki zadziałały. Tak, ale w McDonaldzie nie możemy się już więcej pokazywać. Młody lekarz odbiera pierwszy poród. Pyta ordynatora. I jak mi poszło? W zasadzie dobrze, ale po pupie klepie się noworodka, a nie matkę. Lekcja przyrody. Pani pyta, jakie jest najszybsze zwierzę na świecie? Jasiu, gepard, proszę pani. Dobrze, a najszybszy ptak? Ptak geparda. Chcesz więcej? Codziennie nowe kawały? Subskrybuj i baw się dobrze.